Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blokson i dzisiaj zagramy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. W zeszłym już odcinku zrobiliśmy przysługę Falengarowi, czyli odnieśliśmy Solę Mrozu. Jeśli ktoś nie oglądał, to bardzo proszę szybko to nadrobić. Oraz jak oglądasz na telefonie, zostaw lajka. A jeśli oglądasz na komputerze lub telewizorze, również zostaw lajka. Lecz nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, jeśli jesteś nowy, bo moje statystyki właśnie się pojawiły na ekranie i to, co teraz widzicie, ja widziałem już, to jest dramat i po prostu nie da się tego ukryć, że to nie jest dramat. A my bez zbędnego przedłużenia z- idziemy po kamienną tabliczkę dla Falengara, więc widzimy się już w gierce. Dobra, jesteśmy już w gierce, y, jesteśmy jak coś tam, gdzie byliśmy, żeby nie było. E, więc lecimy, już troszkę długo tego nie nagrywałem, no tydzień przyznam, tydzień nie nagrywałem tego, lecz już powoli szyb, szybko pamięć tracę, <laughs> bo, no, bo na przykład teraz nie wiem, który się miecz, a dobra, już wiem, już wszystko wiem. Czyli idziemy po kamienną tabliczkę dla Falengara, więc mapa, mapa, mapa pod M, jak zwykle. Tu jest y, kamienna tabliczka, tutaj jest czarny głaz, okej. Czyli musimy tam dotrzeć w nie mniej niż, y, że tak powiem, kilka, że tak powiem, może zrobić cięcie lub przyspieszone tempo. Nie wiem, je-, napiszcie w komentarzach, jak wolicie, czy jak robię cięcie, czy jak przyspieszone tempo, bo to też <laughs> troszkę... Dobra, zrobimy tym razem przyspieszone tempo, więc widzimy się już w... Przy... jak już będziemy dochodzić do kamiennej tabliczki, czy jakoś tak, dobra, więc widzimy się już tam na miejscu. Dobra, już jesteśmy chyba. Oj, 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 serio.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Chodź tu, kurde. Co ja będę się z tobą bawił, gościu? Niski poziom magii.
Dobra. Leży. U mnie, u mnie jest tutaj bardzo jasno, ograbimy sobie tutaj. U mnie jest bardzo jasno, lecz widzę, że u was jest przyciemnienie straszne i to bardzo straszne, jak zauważyłem. No cóż, yy, nic na to nie mogę chyba poradzić. Może mogę, lecz nie umiem. Bo O B S jakoś przyciemnia to. Jak wiecie, może jak zrobić tak, żeby to nie przyciemniało. Albo nie, w sumie to nawet lepiej to wygląda <laughs> niż jak ja gram normalnie, tak bez tych filtrów. Dobra. Nie było tematu. Zapomniałem, że filtry dodałem. Dobra. No cóż, moim zdaniem to lepiej wygląda, jak jest przyciemnione, <laughs> niż jak teraz jest, bo powiem szczerze, ta gra nie zachwyca y, pięknością graficzną, lecz może być i chyba tędy powinniśmy pójść. Tak, jesteśmy. Tutaj się nam droga właśnie zaczy... może zaczyna kończy, no. W tej misji się droga kończy. Może i nie, może gdzieś musimy wejść, ale po kamienną tabliczkę. Tabliczkę, to tylko musimy tu podejść i wziąć ją. O ty, skąd wy tu? What the fuck? Dobra, giniesz, giniesz. Dobra, dobrze ci. Wystarczy, aha. A to by wystarczyło? Co, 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 co?
Niech Shor ulituje się nad tobą!
Uuu, ale drogi. O ja, aha. Zauważyłem teraz, że mam strzałę w krtani czy coś. Dobra. Tu nam każe iść. Aha, musimy gdzieś wejść. Mam nadzieję, że tutaj będzie taka kamienna, kamienna tabliczka. Bo powiem szczerze, mi się nie chce latać za dużo. Ten film może być troszkę, troszkę długi. Tak mi się wydaje. Może dla was taki nie będzie długi, ponieważ no przyspieszone tempo coś daje zawsze, wiecie, o co chodzi. Dobra, zginiesz teraz. No zgin. Dobra. Tu mam, tu zauważam od razu na rzut oka jakąś skrzynkę. Moje umiejętności z wkradania się do skrzynek to kurde. Ale piękność. <laughs> Eee, tarcza. To możemy przetopić, ale lepiej, żeby się nie obciążać, brać niepotrzebniejsze rzeczy. Lecz no kurde, mogę się o coś pokusić. Piwo, wytrych, złoto. Niepotrzebne mi takie rzeczy. Mianowicie, dobra, tylko sobie przeszuk- przeszukamy go i dobra, i lecimy gdzieś. Tam nam każe iść. To wyjść, a to jest chyba inne zadanie, mi się wydaje. Dobra. Też tu zauważyłem przejście, jak ją zabijałem. Kurde, no ku- kusi mnie tak. Ich ograbię ze wszystko. Dobra. Teraz już na serio. Lecimy. No nie gadaj, że to będzie taki duży cave, że to szok. No nie, serio. Ja myślałem, że to troszkę to zejdzie. No Jezusie. Serio? To, to będzie tak... Ja. To życzę wam miłego oglądania. Jak Blokson błądzi po, po jaskiniach. Może, że to nie będzie tak ciężko pobłądzić po jaskiniach. Lecz będę musiał jeszcze eksplorować, więc to już jest kolejny... Ja się przeszukiwać wszystko i to jest właśnie minus. O, widzę kogoś.
Ej, Smira, nie ujdziesz stąd żywcem!
Dobra. Dobrze nam idzie na razie ta sztuka walki. I oczywiście tam magia. I o... Dobra, przechodzimy dalej. Chyba... O, wow! Ej! Dobra, trzeba... Co to jest? Co to... O Jezu, o, ale mam jakieś dziwne pląsy. Co to jest? O, mam tutaj coś. Mhm. Mi się to kojarzy z filmu, jak oglądałem ostatnio, że tu chyba jakąś zagadkę trzeba rozwiązać. No może tak? Nie wiem. Szybko uciekamy. Nie, dobra. A musimy się skupić. Dobra, to ja zrobię może sam. Robię tutaj cięcie i widzimy się, jak już coś tutaj powymyślam. Bo aktualnie to ja nie wiem, co tutaj mam zrobić. Ała, dobra. Więc widzimy się, jak już to zrobię, bo nie będę wam tylko tra tracił um, waszych minut życia na oglądaniu, jak Blokson się główkuje, więc widzimy się, jak już to odgadnę wszystko.
Dobra, cięcie powinno być... Ja tak naprawdę wiem, jak to się robi, kurde. Wąż. Wąż i wieloryb. Dobra, jestem już. Yy, udało nam się otworzyć, jednak chodziło o to, jak oglądałem, jeszcze raz musiałem oglądać, bo już tak się długo główkowałem, chyba z dwadzieścia minut główkowania mi sam, samo zajęło na tym. Włączyłem sobie YouTube'a i zobaczyłem, jednak polega to na tym, że patrzcie, ma tutaj jeden wąż, dwa, jest tutaj wąż kolejny i tu jest wieloryb, a wieloryb jest stąd właśnie. No i właśnie tak wygląda mniej więcej. Więc już odgadłem, o co w tym chodzi. Jakiś podręcznik i ja nie chcę mi się tego czytać. Nie będę wam czasu tylko marnował. Takie rzeczy to możemy na live sobie zrobić. A już przypominam, live może będzie na następny tydzień. Przynajmniej postaram się go zrobić na następny, na następny tydzień, bo wy dalej oczekujecie na live'a z tej ze Skyrima. O Jezus! A ja go dalej nie robię. Dobra. Nie będę was lutował, bo mi się to nie opłaca. O Jezus! Spieprzaj, gnojku. Wystarczy, że wszystkie... To, i to, to ma być moje zagrożenie. Ojej, to to niezłe. Słaba trucizna paralizuj... Paralizuj... Nie umiem tego, wy... nie umiem się wysłowić. Paralizująca, czy jakoś tak, dobra. Do... Kto ma iść? O, to pajęczyn. Tu nic nie ma. Idę. Coś jest to. O Jezus Marian, spieprzam stąd. O nie, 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 tylko nie to, nie, tylko nie to. Ta, mam, mam to zabić, ja, ja nawet nie wiem, jak to zabić. Pomóż mi. Mamo, pomóż mi. Fuj. Dobra, spróbujemy tak. Ała! O Jezus, dobra, wa walczymy. Jak mnie walnie w kokona. Zaraz, chłopie. To chodź tutaj. Dawaj. A nie musisz się powtarzać, ziomek. Walczymy. O fu, o... O, o Jezus, ale to brzy... Ale to brzydkie jest.
O, ale my mamy mało H P. Fuck. Co on mi zrobił? No to niezły bosik, kurde, na mój poziom to jest jakiś, kurde, mega bosik. To nieźle mi zabrał, o ja, ty. Dobra, miksturki. Co to było na leczenie? E, mikstura powierzchni zdrowia. Dobra. Mamy teraz fulla. I co ty chcesz, gówniarzu? Co, musiałem poświęcać dla ciebie życie?
Czuję to. Rusz głową. Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się skarbem?
Jakim skarbem? To my tu po skarb przyszliśmy, czy po kamienną tabliczkę? Jej, ziomek. Ziomek, przy...
A niech cię Azura przeklnie!
Co ty robisz, ty gnojku? I właśnie, tak. Tak się kończy, jeśli się za-, zadziera z Bloksonem, ty go... Złoty szpon. Tysiąc sto wartości, no. Możemy to sprzedać. Dobra, to jest słabszy miecz. I co? Było ci po to, kurde, mógł, mógł się ten pająk zjeść, gówniarzu. Dobra, lecimy dalej. Tylko już się boję o te pułapki czy coś, kurde. O, nie, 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 trupy wychodzą, nie, ja stąd idę, ty. Nie, to, to, to już jest przesada. To już jest przesada, ty. Poleciał po całości. Twórcy tej gry. Ja mam ze szkieletami walczyć, no. Giń! Dobrze ci. Ech. Zapomniałem, to nie jest The Forest, że mogę kończyny odcinać. Dobra. Wow, ty, ale ci przyfasoliłem. Dobra, mam nadzieję, że ich nie będzie tutaj miliony. Bo jak będzie, to serio, Falengar troszkę mocno, bardzo mocno przegiął. Że ja na poziomie... Czekaj, który ja mam poziom tak by the way? Na, nawet nie wiem, który mam poziom. Mi się wydaje, że chyba drugi, drugi mam poziom. On na drugim poziomie każe mi z, z jakimiś robalami i potworami walczyć. Fuck, ale mam mało życia. Szybko.
Dobra. Uff, musiałem się troszkę skupić, sorry, że nic nie mówiłem. Lecz musiałem się skupić i... Czekajcie. Tutaj mam... Um... Serio? Jak ja mam to przejść? What the fuck? Raz, dwa i trzy. Jest, udało się. Wstaniesz? Wstanie? Nie, ty chyba nie wstaniesz, ty całkowicie chyba o... Rozkurzyłeś się czy jakoś tak? Rozczłonkowałeś. Dobra. Siemano. Siemanko. Aha, dobra. Ja mam mu pół mojej many zmarnować, żeby on umarł. Ten wyjdzie na stówę, on wyjdzie. On, on na stówę mnie zabije, nie no. Może mnie nie zabije. Lecz wiedziałem, ty. Hopie, nie zadziera się z Bloksonem. Może jak jesteś silniejszy, to wtedy. What the f... Co się teraz stało? Ej. Co to jest? Um, co się stało? Nie wnikam. Dobra, lecimy dalej. Nie będę wnikał w to, co się wydarzyło. Dobra. Trochę dużo do eksploracji, powiem szczerze. I to mi się nie podoba, bo odcinek, odcinek będzie jeszcze dłuższy. Skończymy, jak już znajdziemy tą tam kamienną tabliczkę. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów z odnalezieniem tej kamiennej tabliczki. Dobra, to już by było wszystko. Czekaj, gdzie to jest przejście? Nie ma, tu zawsze pod wodospadami jakieś przejście. O, tutaj nie. Gdzie tu mogło być jakieś przejście? Tutaj nie. Dobra, tutaj na pewno nie ma przejścia. Dobra, tutaj jest coś. Dobra. Tutaj jest przejście, ewidentnie. Więc lecimy dalej. No serio, znów jakaś jaskinia, jak, jak smok nas zaatakował, też szliśmy jaskinią, teraz znowu jaskinią. Nie gadajcie, że tu też będzie nie, niedźwiedź. No to już bym, to już bym się przestraszył strasznie. Że jakby to był niedźwiedź. No dobra. Teraz muszę być poważny oczywiście. Bo gramy w poważną grę, nie no, żartuję. Mm, musi być e, śmiesznie, żeby was nie zanudzić na śmierć. Dobra. Szkieleton kolejny. Dawaj, rozwal. No, dawaj, dawaj, dawaj. Trochę jeszcze. Jeszcze troszkę. Do, dobra, leży. Mm, teraz byśmy... A to się... Aha, dobra, to się nie zawali. Nasze szczęście.
To tu na dół mamy zejść. No i daleko jeszcze będziemy szli? Aha, trupy. Chyba tam musimy przejść, mi się wydaje. Aha, dobra. Było bardzo bliziutko. Dobra, no i git. Co tutaj znajdziemy? Aha, niepotrzebne rzeczy, dobra. Zaraz będziemy mieć trzeci poziom, zaraz coś ulepszymy. Tędy nie, no to gdzie mam pójść? Tędy... Tam było chyba też wejście, mi się wydaje. Ale czy możemy popróbować? Dobra. Tam było też wejście, więc może tam pójdziemy. Tak mi się wydawało, że chyba tam było wejście. Kolejne. Czekaj, którym my tędy przyszliśmy? Dobra, tutaj jest to wejście, które widziałem. Mm, dobra, many nie będziemy marnować, bo nam będzie potrzebna na szkieletony. No bo to jest szkieleton armia oczywiście. Eee, gdzie mieliśmy z... Dobra, tu. Ten... Cyk. Jak będą znów jakieś pułapki, to się... Co ty... Kolejny szkieleton, no nie gadaj. Jakiś boss chyba. Dobrze ci, kurde. Giń, szkieletonie. Ale mam mało życia, więc musimy sobie uleczyć się jakąś magiczną miksturką. Dobra. Mam pełne życie, a może nie będę chował miecza. I co, to tyle? Czy to będzie taka mnie tabliczka, czy może jeszcze muszę się pofatygować? Chyba raczej pofatygować. Ewidentnie muszę się jeszcze pofatygować, dobra. Mm, już film ma dwadzieścia cztery minuty. Jeśli to będzie po tamtym cięciu, to około chyba dziesięć minut powinno teraz być. Mam nadzieję, że to nie, że to nie potrwa kolejne. Udało się, za pierwszym razem gites. Dobra. Tu coś mamy. Dobra, szybko spróbuję to szy-, szy-, wszystko szybko spróbuję pozałatwiać, żeby ten odcinek nie trwał zbyt miliarda godzin. Mam nadzieję, że z trzy godziny potrwa, nie no, żartuję. Oczywiście on nie powinien tyle potrwać. Lecz co do tego, to ja się troszkę, troszkę się obawiam, że ten film będzie trwał więcej niż trzydzieści minut, bo niektórzy mi pisali, że mam robić krótsze filmy. Również mówili, inni koledzy czy coś. Mówili mi wszyscy, że mam robić krótsze filmy, bo nikt nie ogląda tego, ale ja wierzę, że ktoś ogląda. No ale cóż, no to będę się starał robić krótkie filmy.
Tutaj nie chyba. Będę się starał krótkie filmy robić, żeby was nie zanudzić na śmierć. Choć... Dobra. Musimy tędy pójść, czyli w, teraz w lewo tu. Tak. Musimy pójść tędy. Czyli bo ten... Którędy chyba tędy przyszliśmy. Nie gadaj. Teraz musimy się wrócić. Aha. Dobra. Te za... Czekaj, wrócimy się. Jakie to jest zadanie, tak by the way? Mhm. To jest zadanie. Pracownik w czar... w czar... Pracowanie... Zdobyć kamienną tablicz... tabliczkę. Tutaj, no dobra, tutaj muszę wejść, no i co teraz? Każe mi iść do tyłu. A tam chyba jest inna ta praca. Tam jest ta inna praca. Dobra, niepotrzebnie zmarnowałem sekundy odcinka na szukanie. Dobra, jednak to, to jest dłuższe niż mi się wydawało. I powiem szczerze, nie planowałem robić takich długich filmów. Ała. Dobra. Tędy ewidentnie nie zejdziemy. Może też... Tędy też nie zejdziemy. To więc pozostała nam jakaś droga, której jeszcze nie znam. Dobra. Więc jeśli tu nie ma przejścia, to co mam zrobić? O, tutaj! Dobra, jestem debilem. Tutaj chyba jest przejście. Tak, tu muszę chyba... Tak! I co tutaj jest? Jakiś safe? Co, to będą pieniądze zamiast tej kamiennej tabliczki? Dziura do klucza. Jaka dziura? A, to jest ten szpon, którego od niego wzięliśmy. Yy... Skąd my mamy mieć hasło? Czekajcie, bo coś zbieraliśmy po drodze. Hasło powinno chyba gdzieś być na kartce. Broń, nie, strój, zwoje. Mamy magię, księgi. Księgi. Dziennik Alvela. Złodziej. Dobra. Ewidentnie nie wiem, nie będę tych książek czytał, bo mi się nie chce. Nie wiem, jakie jest hasło. Dobra. Mm, hasło, hasło złodziejka. Dobra. What the fuck, ja mam to zrobić? Jak ja mam to zrobić, ty? Może... Co to jest? Motyl? Ten, ten?
Nie. Dobra, widzimy się, jak już to zgadnę, bo nie wiem dokładnie, co, co mam z tym zrobić. Zobaczę sobie na YouTubie, bo dokładnie bym, bym musiał na to spędzić z dwadzieścia minut. Widzimy się, jak już to zrobię. Dobra, czy to jest to? Tak! To jest to, dobra. Jesteśmy już po przerwie. Mianowicie już odgadłem. To był... Yy, to była sowa, motyl, yy, niedźwiedź. Więc dla każdego, o, kto jeszcze nie grał w tą grę, jak ktoś będzie w, miał zamiar w to grać, to wtedy już zna hasło. I co to jest? Tu jest ta chyba kamienna tabliczka, o ile mi się wydaje. Mam nadzieję przynajmniej, że tu jest kamienna tabliczka. I co tutaj jest? Co to jest? What the... Dobra, co to są za dziwne napisy? Słowo mocna siła, nieogięta siła. Pierwsza odkryta tajemnica. What the fuck? Co to fus? Ty, chyba jesteśmy tym. Jak, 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 jak to się nazywało? Chyba jesteśmy smoczym wojownikiem. Tak mi się wydaje. Krzyk. A się używa tego cuda. Fuck, fuck, fuck. Dobra, cyk, przedmioty szybko, miksturki. Leczenia. Teraz szybko musimy wziąć mieczyk na prawą. Teraz to na lewą. Dobra. Musimy jakoś to zrobić. Co ty robisz? Dam radę z tobą, gościu. Co? Dobra. Rozwaliliśmy go. Było ciężko. Smoczy kamień. Dobra. Wow, to się przyda. To też się przyda. Dobra. I chyba jest, co mi się wydaje, jesteśmy smoczym wojownikiem, tak jak chyba oglądałem na filmach, to jakiś fus było też, również był jakiś fus, jakieś, nie wiem, to było chyba jakieś fus ro, to było jakieś takie combo, mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Co? Są jakieś arabskie, dobra, <laughs> nie no, nie będę wyzywał.
Spoko. Zrobiliśmy to. Yy, przy tych tabliczkach sobie właśnie skończymy nasz dzisiejszy odcinek. Było fajnie, więc lecimy z końcem odcinka, więc ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej, zostawcie lajka, poprawcie statystykę subów, będę się tak cieszył, że nie znacie kiedy, nie wiecie kiedy ja się cieszę. Dobra, ogólnie kończymy ten odcinek. W następnym odcinku dowiemy się, co nam to daje, co nam daje te, ten smoczy wojownik, czy jakoś tak, czy nie wiem, co tam daje, co... Jak, jak widzieliśmy jakieś fusro, coś było tam od tego, że trupa gadano, czyli chyba musiał być smoczym wojownikiem, z tego co spekuluję. Dobra, to ja się z wami żegnam, do usłyszenia, siema, nara i elo.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Summer air. Okay.